Dziewczyny, genialny model spodni, 95% wiskoza. I teraz dziewczyny, słuchajcie, 79 zł kosztują te spodnie. Także naprawdę bierzcie w ciemno, idealny model. Zobaczcie, one są tutaj delikatnie marszczone, mają gumkę, 5% elastanu. Spokojnie XS, SK, MK, XL. Na dole dziewczyny macie tutaj gumkę. Zobaczcie, jak one się fajnie prezentują. Będą dziewczyny w różnych kolorach, także wchodźcie na stronę koniecznie. I genialny kolor, taki jasny, khaki, szary dziewczyny, polecam. 79 zł, 95% wiskoza, 5% elastan. Naprawdę materiał rewelacyjny. Zobaczcie, jak one w ogóle wyglądają. Totalny hit. Nie mogło zabraknąć koloru czerwonego. Dziewczyny, Aladyny, 79 zł. Przepiękny model. I zobaczcie ten kolor szary. Boże, jaki piękny. Ja zostawiam już na pewno w swojej szafie. Zobaczcie, genialne są te spodnie. Kolor granatowy, dziewczyny, mamy dla Was najbardziej hitowe kolory. Oczywiście Hollywood rządzi, tak? Przepiękny model spodni. Genialne dziewczyny. I kolor biały, dziewczyny. Spodnie białe. Powiem Wam, że nie prześwitują, także nie musicie się obawiać.